Witam Was serdecznie w nowym materiale na moim kanale. Postanowiłem, że takie luźne materiały się teraz niedługo będą pokazywały z ciekawych aplikacji, z ciekawych stron związanych z elektroniką. Na pierwszy ogień, uwaga, poszła strona, której nazwy nie wypowiem, ale ją Wam pięknie tutaj zaznaczę, sami postarajcie się ją przeczytać. Wrzuciłem sobie to do Google Translatora i wyszło mi to, że to jest z języka hiszpańskiego obwód. Yy, no. Co ta strona potrafi? Ja do tej pory korzystałem sobie z symulatora Tinkercad, ale tutaj trzeba było wszystko samemu robić. Natomiast w tej oto stronie mamy takiego wizarda. On nas prowadzi i rozbudowuje nasz obwód poprzez dodawanie przez nas jakichś elementów do obwodu. Trudno to wyjaśnić, więc może zróbmy to. Rozpocznijmy pracę. Nie chcę mieć tego Arduino. Powiedzmy, że ja jestem tą osobą, która bardzo lubi Arduino Nano, więc wpiszmy sobie Nano i weźmy sobie płytkę Nano. Nie chcę jej kupować, chcę ją po prostu dorzucić do mojego schematu. Mamy nasze Nano. Teraz powiedzmy, że będę chciał sobie znaleźć co? To, co ja najbardziej lubię. N R F dwadzieścia cztery. Albo nie, czekajcie, H C zero pięć albo jakiś inny, weźmy sobie Bluetootha. Dorzucamy i zobaczcie, wszystkie połączenia zrobiły nam się automatycznie. Powiedzmy, że chcemy mieć pojazd zdalnie sterowany, ten, który ostatnio sobie robię, ale zrobimy go sobie przez mostek L dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Mamy do wyboru dwa e, tak jakby komponenty. Wybierzmy sobie ten. Dorzucamy go i zobaczcie, on mi się automatycznie dodał do mojego obwodu i wszystkie połączenia się zrobiły. Powiedzmy, że chciałbym jeszcze dodać buzer. B U Z Z. Dorzucamy go. Mamy i buzer. Zobaczcie, nawet dodał nam się e, tranzystor, który będzie sterował tym oto buzerem. I mamy gotowy obwód. Fajnie? Hmm, super. Ale co jest jeszcze fajniejsze? Mamy od razu napisany przykładowy kod, który pozwoli nam uruchomić nasz układ. Genialne, słuchajcie, genialne. Ale to nie wszystko. Na tej stronie też możemy sobie wejść do tak jakby szczegółów tego projektu, który zbudowaliśmy i co jest fajne, mamy wypisane wszystkie rzeczy, które wchodzą w skład naszego układu, naszego e, obwodu, który zbudowaliśmy, i możemy oczywiście kupić na, poprzez e, tutaj wbudowany e, formularz, ale możemy sobie je spisać i kupić w jakimkolwiek e, innym e, sklepie. Czyż to nie jest fantastyczne? Wydaje mi się, że aplikacja, strona jest godna polecenia, temu też ją Wam polecam. Dobrze, miał być to krótki materiał, ale jeżeli chcecie dłuższy materiał o tej stronie, dajcie znać w komentarzu, to coś dla Was przygotuję. Dzięki serdeczne i zachęcam, łapka w górę, komentarz i udostępnienie mile widziane, aby mnie zmotywować do dalszej pracy. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!